Halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej pogadance związanej bezpośrednio z uniwersum Warcrafta. Standardowo ostrzegam przed malutkimi tyci tyci spoilerami, więc jeżeli komuś one naprawdę przeszkadzają, to niech natychmiast wyłączy ten materiał. A teraz, może już nie przedłużając, zaczynajmy. W dzisiejszym materiale będziemy rozmawiać na temat Elune, a raczej ja będę mówił, a wy będziecie słuchać, więc to żadna rozmowa tak naprawdę, to po prostu moje głoszenie prawdy, chociaż nie wiem, ile prawdy się będzie kryło za moimi przemyśleniami. Jeżeli weźmiemy jakiegoś typowego gracza World of Warcraft i zapytamy się go, kim lub czym jest Elune, to najprawdopodobniej odpowie on, że jest to po prostu bogini nocnych elfów, która jest utożsamiana z księżycem. Jeżeli ten gracz typowy ma troszeczkę większą wiedzę o lore i chce przyszpanować, jak ja w tym momencie, to powie, że dawno temu, w czasach Imperium Królowej Azshary, czyli dziesięć tysięcy lat temu, dziesięć tysięcy lat przed wydarzeniami w World of Warcraft, kiedy nocne elfy miały ogromne imperium rozciągające się na całym kontynencie. No bo pamiętajmy, że dziesięć tysięcy lat temu świat był zjednoczony, nie było Northrend, Eastern Kingdoms, wszystko było jednym wielkim kontynentem Kalimdor, a w samym środku tego kontynentu znajdowała się potężna studnia wieczności, czyli wielkie jezioro, które było przepełnione magią, krwią tytana, uśpionego tytana Azeroth. Pamiętajmy bowiem, że planeta Azeroth ma w sobie duszę uśpionego tytana, czyli naprawdę potężnej, przepotężnej istoty, która jest w stanie kształtować wszechświat. No i krew tego tytana była właśnie w tej studni wieczności i tak się składa, że krew ta jest przepełniona magiczną energią. To właśnie te magiczne energie stworzyły w ogóle nocne elfy, no bo początkowo nocne elfy były trollami, a dokładniej trollami cienistymi, chyba tak można to przetłumaczyć na język polski. Właśnie te energie przekształciły te trolle w pierwsze nocne elfy, które stworzyły swoje wielkie, potężne imperium. To właśnie w tym imperium powstał wielki, wspaniały kult Elune, który wierzył, że za dnia Elune śpi właśnie w tej wielkiej, potężnej studni wieczności, zaś nocą wędruje ona na nieboskłonie w postaci właśnie księżyca. Wierzono także, że Elune ma kochanka, a tym kochankiem był wielki biały jeleń, półbóg lasu Malor. I razem z nim Elune miała dziecko, a tym dzieckiem był Cenarius. Jednakże sama bogini Elune nie mogła zajmować się swoim dzieckiem, no bo była boginią, była zbyt zajęta i dlatego oddała je pod opiekę Yserze, swojej wiernej poddanej, czyli zielonej smoczycy, której zadaniem było pilnowanie szmaragdowego snu. Czym jest szmaragdowy sen? Jest to co taki specjalny wymiar Dokąd udają się druidzi chociażby podczas tych swoich wielkich snów, ale też wszystkie istoty, które po prostu śpią, śnią, marzą, właśnie tam wysyłają swoje myśli. Szmaragdowy sen jest miejscem, które odzwierciedla Azeroth takim, jakim Azeroth by było, gdyby istoty myślące, śmiertelne po prostu nie oddziaływały na nie. Tak? Szmaragdowy sen pomagał tytanom, kiedy ci pozbyli się Old Godów z powierzchni Azeroth, by po prostu stworzyć taki jakby plan awaryjny. Innymi słowy, gdyby coś bardzo źle poszło na Azeroth, to zawsze w szmaragdowym śnie mieli zapisany taki jakby pierwotny plan, do którego mogliby zrobić backup systemu. Mniej więcej tak to miało działać. Jednakże kto stworzył szmaragdowy sen? No w obecnym kształcie wiemy, że zrobiła to najprawdopodobniej Freya, czyli jedna taka Titan Keeperka, która obecnie znajduje się w Ulduarze. Pewnie pamiętacie ją z czasów Wrath of the Lich King, gdyż była jednym z bossów właśnie w rajdzie Ulduar. Jednakże samo powstanie Szmaragdowego Snu nie zawdzięczamy Tytanom, a przynajmniej jedna z teorii mówi, że tak naprawdę Szmaragdowy Sen jest starszy niż przybycie Tytanów na Azeroth, gdyż Szmaragdowy Sen powstał ze snów właśnie tego uśpionego Tytana Azeroth. Innymi słowy, nasza planeta po prostu śpiąc tworzyła powoli nowy wymiar ze snów, które gdzieś tam z jej głowy, czy tam z jej, nie wiem jak to nazwać w sumie, no bo nie wiadomo jak ten tytan wygląda, ale gdzieś tam z jej wnętrza się wydobywały. Możemy więc na ten moment założyć, że Elune jest utożsamiana właśnie ze szmaragdowym snem i to nawet by się troszeczkę pokrywało z tym, co głoszą Taureni, ponieważ tutaj warto nadmienić, że Taureni także mają w swojej religii właśnie Elune, jednakże oni nazywają ją inaczej, nazywają ją Musza. Według mitologii Taurenów Matka Ziemia, czyli właśnie planeta Azeroth, miała dwoje oczu. No i patrząc na te okropieństwa, które dzieją się na planecie, nie wytrzymała, wyrwała te oczy i umieściła na nieboskłonie. Jednym z tych oczu była właśnie Musza, czyli Księżyc. No i w tym momencie rzeczywiście takie powstanie Elune miałoby troszeczkę sensu. Oczywiście nie bierzmy tego dosłownie, tylko legenda, ale wtedy ten mit sugeruje, że rzeczywiście Elune i Azeroth są ze sobą połączone, że na początku było Azeroth i z tego Azeroth coś się wyrwało, na przykład szmaragdowy sen, no i właśnie tak powstała Elune, co jeszcze bardziej utożsamia Elune jako jakąś boginię, jakiś twór, który jest odpowiedzialny za szmaragdowy sen. Patrząc na to, co wiemy na temat kosmologii World of Warcraft, możemy śmiało założyć, że Elune jest jakąś boginią, jakimś wielkim bytem, który jest odpowiedzialny właśnie za ten jeden wymiar, za wymiar życia, za wszystko, co związane z kwiatami, roślinami, ogólnie przyrodą i tym podobnymi rzeczami. Tak samo jak na przykład Arbiter, czyli taka dziwna bogini, która decyduje o tym, kto pójdzie do jakiego wymiaru Shadowlandsów, włada właśnie Shadowlandsami. Wiemy też o tym, że na przykład za Voidem stoją jacyś tam Void Lordowie, natomiast za światłem stoi, no właśnie tego nie wiemy. Wiemy, że Naaru, Prime Naaru są na ten moment najwyżej znanymi nam istotami będącymi w jedności ze światłem, ale jeżeli pójdziemy tą logiką, że w uniwersum Warcrafta wszystko musi mieć swoje przeciwieństwo, tak jak na przykład przeciwieństwem właśnie życia jest śmierć, przeciwieństwem energii Felu jest energia Arcane, przeciwieństwem energii Voidu jest światło, no to możemy dojść do wniosku, że brakuje nam kilku bardzo ważnych przedstawicieli. Przede wszystkim nie wiemy tak naprawdę, kto jest przedstawicielem takim najwyższym z najwyższych światła. Wiemy, że takim najwyższym przedstawicielem Voidu są Void Lordowie. Wiemy też, że Tytani są utożsamiani jako tacy najwyżsi przedstawiciele Arcane. Przedstawicielem Shadowlands jest najprawdopodobniej wcześniej już wspomniany przeze mnie Arbiter, natomiast przedstawicielem Felu jest kto? No właśnie, ktoś powiedział, że Sargeras, ale to jest nieprawda. Sargeras na początku był przedstawicielem Arcane'u, Tytanem. To oznacza, że gdzieś tam musi być jeszcze najprawdopodobniej coś, co jest takim pełnoprawnym przedstawicielem Felu. No ktoś powie, że no same demony mogą być tymi przedstawicielami, ale wydaje mi się, że są one zbyt słabe i najprawdopodobniej coś jeszcze tam jest, jakiś bóg, jakiś byt utożsamiany właśnie z Felem. No i tak też dochodzimy do tej sfery życia, sfery związanej z Emerald Dreamem, bo jak pewnie tutaj widzicie teraz na tej kosmologii, która gdzieś tutaj się pojawia w tle, kiedy mówię, no to zobaczycie, że sam Emerald Dream, czyli ten szmaragdowy sen, jest bardzo blisko powiązany z życiem. No i logika podpowiada, że Elune najprawdopodobniej jest tym takim bytem naczelnym, który czuwa nad życiem. Jest boginią życia, no i tyle. Ale w Legionie dowiedzieliśmy się, że magia Elune jest powiązana z magią Prime Naru Ziry. Powiem więcej, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że Elune brała udział w stworzeniu Ziry, co sugeruje, że Elune wcale nie jest boginią życia, a boginią światła, Light Lordem. Dodajmy do tego fakt, że sama magia Elune często jest porównywana do samej magii światłości. Wręcz kilkakrotnie w lore było wspominane, że magia, którą stosują kapłanki Elune, w zasadzie prawie niczym nie różni się od magii stosowanych przez paladynów. I w zasadzie nie tak dawno temu mieliśmy do czynienia z nocną elfką, która została paladynem. I stało się to także przy okazji dodatku Legion. Pamiętajmy, że łza Elune, czyli filar stworzenia, który odzyskaliśmy także przy okazji dodatku Legion, oddziaływał na rdzeń Naru Ziry. Z drugiej jednak strony dowiedzieliśmy się, że przy okazji dodatku Shadowlands będziemy mieli do czynienia z pewną lokacją o imieniu Ardenweald. Po polsku to będzie Wszechknieja. I ta Wszechknieja ma być przeciwieństwem szmaragdowego snu. Miejscem, gdzie wszyscy ci półbogowie, tacy jak Cenarius chociażby, trafiają po śmierci, by powoli się zreinkarnować. I to właśnie w tej lokacji mamy dowiedzieć się więcej na temat tego, czym Elune jest. Co już nam sugeruje, że Elune w zasadzie nie jest połączona tylko z naturą, ani ze światłością.
ale także po części z Shadowlandsami. Więc czym to Elune tak naprawdę jest? Na ten moment wszystko wskazuje na to, że Elune może być po prostu bogiem, pełnoprawnym bytem, bogiem. Pamiętajmy, że w uniwersum Warcrafta o tym się często zapomina, ale mówiło się, że istnieje jakiś Bóg, także światłość sama w sobie nie jest po prostu energią, tylko że paladyni, modląc się do światłości, modlą się do jakiegoś Boga. Boga, który stworzył to wszystko, Boga, który jest światłością, jest nazwany światłością, ale nie jest nią do końca. Co jeżeli Elune tak naprawdę właśnie jest tą światłością? Co jeżeli Elune jest także i życiem, i śmiercią? Co jeżeli Elune jest po prostu wszystkim, a sama nazwa Elune to no, nocno-elfowe określenie tego bóstwa. Dla ludzi będzie to światłość, a dla demonów jeszcze ktoś inny. Ale co jeżeli Elune jest poza całym tym schematem? Co jeżeli jest ona prawdziwym Bogiem, tym, od którego wszystko się w uniwersum Warcrafta zaczęło? Co jeżeli ona rzeczywiście brała udział w stworzeniu Prime Naru, które, pamiętajmy, powstały w tym takim pierwszym, pierwotnym wybuchu, który, że tak powiem, doszedł do skutku w wyniku starcia się światła z energiami Voidu. Co jeżeli Elune brała w tym udział, bo Elune zainicjowała to spotkanie? Podczas wydarzeń B F A Tyrande zarzucała Elune, że ta porzuciła swoje dzieci, że pozwoliła na to, żeby Teldrassil spłonęło, ale Blizzard powiedział, że Elune była obecna podczas tej wojny i to ona właśnie powstrzymała Saurfanga przed zabiciem Malfuriona, że Elune zainterweniowała tam i nie pozwoliła Saurfangowi zabić Malfuriona, czyli zainterweniowała na niego osobiście. Nie chciała, żeby Malfurion ginął, równocześnie pozwalając na to, żeby Teldrassil spłonęło. Dlaczego tak się stało? Ale na pełnoprawną odpowiedź będziemy musieli niestety poczekać aż do dodatku Shadowlands i wątpię, żebyśmy i tam uzyskali wszystkie odpowiedzi na nurtujące nas pytania. Niemniej wszystko wskazuje na to, że w Shadowlandsach będzie się działo naprawdę sporo i być może chociaż odrobinę dotkniemy właśnie tego boskiego tematu. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie na temat Elune. Czy sądzicie, że jest to pełnoprawny taki pierwszy wielki Bóg w uniwersum Warcrafta, czy jednak jest to po prostu bogini natury i Blizzard coś tam pomieszał za bardzo w tym lore i teraz sam się gubi we własnych zeznaniach, a może jest to rzeczywiście Light Lord i po prostu działa na troszkę innych zasadach niż nam się do tej pory wydawało. Napiszcie koniecznie w komentarzach, ja chętnie to przeczytam, a na ten moment pa pa, trzymajcie się i pamiętajcie o nowej opcji wspierania, do której link znajduje się w opisie tego filmu. Pa pa, trzymajcie się, no i cześć!